Hej wszystkim, ja jestem BlackZebra, to jest kolejny odcinek Farmer's Life i jestem może nieco zmęczona i chora, to właśnie dlatego, że jestem chora, ale stwierdziłam, dobra, spróbuję, może uda się coś dzisiaj skręcić, także zapraszam na kolejne przygody Kazimierza. Dobrze, jestem na farmie, niektóre zwierzęta niedługo umrą, no cóż, będę musiała się tym zająć, jest czerwiec i muszę się zapoznać nieco z statusem tutaj. O, owies chyba będę mogła zebrać już owies, bo tutaj mam zadanie wyhoduj owies, to, to okej. Dostarcz złowioną rybę, dobra, zaraz sprzedamy te, niezwie-, te zwierzęta. Dostarcz skórę niedźwiedzia, Jak, jakim cudem ja mam skórę z niedźwiedzia? Nie, zaraz. Niedźwiedzia przysługa, zabij, ściągnij skórę, dostarcz skórę. A cholera, to co ja zrobiłam z tą skórą? Czyżbym ją przypadkiem sprzedała? Tu jest niedźwiedzia. Dobra, wezmę... Zaraz, dzik czy skóra? Boże. <laughs> Ja chyba faktycznie jestem zmęczona, albo może mm, lekarstwa trochę mnie tutaj otępiły. Ale dobra, weźmy to. I teraz zobaczę, czy mi to y, skóra niedźwiedzia jest dobra. Y, pokaż na mapę. Komu? Tomaszowi. A to ten z targu, dobra. To tak, idę sprawdzić owies. Czy mogę zebrać? Od razu dwa zadania sobie naraz odklepię. Ziemniak się produkuje. A tu jest bodajże owies. Bodajże dwadzieścia dziewięć godzin? Ach, to dopiero w sierpniu, no dobra. I w sumie ja tu nic za bardzo też więcej widzę, nie posadziłam, nie posiałam. Bo taka byłam pewna, że tyle zapasów. O, aż się przycięłam. Jakbym była jakimś cyborgiem. Świniak brudny, ale to nic. I standardowo najpierw oporządzę krówska. Krówska mają co jeść, ale właśnie ja muszę zebrać sobie zapasy jeszcze przecież trawska, żeby miały na zimę co żreć. Nie schowałam ich na noc, więc jednak ich nie będę doić. No niestety mój błąd. Coś nie ogarnęłam, bo jak weszłam do gry, to było ciemno. Mówię, dobra, idę spać i rano się ogarnę, co tutaj się dzieje, a co się nie dzieje. No to w sumie jedyne co to mogę iść, yy, mogę iść na targ, no. Idźmy na targ, targ w Zalesiu. Idę. Idziemy do Tomasza. Tomasz to był chyba ten tutaj rzeźnik. Tomcio, mam coś dla ciebie. I jaka nagroda? tysiąc trzysta mi dał? O masz. I nie mam żadnych zadań już u niego. A może by sobie pieska kupić? Kurczę, wszystkie bym chciała. Border fajny, husky też. Tu mamy bordera. Ale ja myślę o Dobermanie.
Zresztą taki jakiś stary chyba. Jakiś taki siwy? Co ten pies już taki? Nie bardzo chyba. Ale ładny. No najbardziej mi się podoba chyba jednak mm, Doberman, no. Ja tu lubię takie agresywne, dzikie psy. Nie no, żartuję. Doberman nie jest agresywny, tylko ludzie są agresywni. O masz! Ci los się napatoczyłam. O, trochę mam więcej staminy jakby. O, gdzie, bo mi koszulę pobrudzisz. A w ogóle chodzę z tym brzuchem od, od, odkrytym. Załatwione. Tu chyba jeszcze więcej było psów. Jeszcze owczarka niemieckiego ma bodajże ten startaku gościu. Ale tu chyba więcej psów nie ma. Ile w ogóle ta psina kosztuje? Tysiąc, tysiąc złotych chyba. Ile ja mam? Mam tysiąc siedemset. Dobra, zobaczę. Kupię sobie psa. Pogadamy, pohandlujmy. Nie, to nie tu. Kup sobie psa. Dobra, bierzemy Dobermana? Bierzemy. Uuu. Tutaj jest pies. I co teraz z tym psem będę mogła robić? Jeszcze nie głodny? Jakie upasienie? A co ty tak dziwnie chodzi? O Boże, co ci się stało z łapami? Matko Boska, dlatego on siedział. To jest pies. O bo... Dobra, to tylko jak chodzisz, ale ty jesteś jakiś stary. Cholera, kupiłam sobie starego psa. Mogę mu nałożyć czapkę i tak dalej. Co ty, ty? O, to mogę mieć więcej Dobermanów? Kurde, myślałam, że ten jest bardziej czarny, ale one wszystkie jakieś takie siwe. No jak można było zrobić takiego psa? On będzie być czarny. Dobra, teraz trochę żałuję, mogłam kupić jakiegoś tam e, huskiego, bo wygląda ładniej. No trudno, już za późno. Pohandlujmy, kupmy miskę e, psu. Miska dla kota. A faktycznie tu gdzieś koty też są. Żeby psisko miało energię do brykania, to musi czasem dostać porządny kawał mięsa. A to nie będzie problem, żeby go karmić. E, mogę ja ukra- ukraść? Nie. Dobra, kup. Kupiłam. I tyle. E, pies, mam nadzieję, znajdzie drogę do domu, a jak nie... Co tam kopiesz? Idziesz za mną? On chyba za mną będzie łaził i tak. Dobra, to tak, idę jeszcze tutaj do Anki. Sprzedać... E, sprzedajmy tego narkotyka. A nie, ty nie handlujesz tym, zapomniałam. To masz wodę, żeby nie było, że na darmo tu przyszłam. E, a może tu taką czapkę wiedźmy ubrać? To by było śmieszne. Dobra, Kazimierzowi chce się pić, e, wracam na farmę i myślę, co tu dalej, kurczę, z Kazimierzem zrobić, no. Dobra, kręcę się po farmie, ale już wszystko wiem. Przypomniałam sobie, że miałam znaleźć tą tajemnicę e, rodzinną, coś tam, coś tam i ja już chyba wiem, jak to trzeba zrobić, tylko no przede wszystkim to ja potrzebuję alkoholu, a żeby alkohol mieć, to muszę go wyprodukować. O, mam jedną butelkę, ale jedna to za mało. Może być.
A może starczy jedna, bo już chyba wiem, o co chodzi. Tutaj coś takiego jak Z. O, mi się tak szukałam w ogóle tak w tym menu całym, w tych sterowaniu, że coś tam może pominęłam, zapomniałam. I jest coś takiego jak skupienie i tam było coś o skupieniu, więc stwierdziłam, że może to być to. Ale potrzebuję, kurczę, no muszę zrobić zacier, a niech to. Mogłabym w sumie też kupić, a co to jest? Zacier malinowy zdejmij. No masz ci los, no. Chciałam i mam, proszę bardzo. Tylko że problem jest taki, że ja chyba chciałam to na wesele, czy coś tam, ale to nic. Może zrobię jeszcze jakiś zacier, sprawdźmy. Fajerka jakaś wolna. Zacier jabłkowy może? Z jabłek byłoby łatwiej do, dorwać. Potrzebna woda, miód, cukier. Ej, zebrałam miód, więc mogę zrobić miodowy. Cukier mam. Potrzebuję więcej wody. Dobra, nie ma problemu. Ogarnę to i pójdę tam pod kościół, czy gdzie to było. Napełnij wiadro. I spróbuję to znaleźć. Bo i tak muszę czekać, aż mi owies dojrzeje, więc w sumie nic lepszego do roboty tutaj nie mam. Także tak, tutaj pakuję wiaderkę. Rozpal ognia. Muszę iść po drewno jeszcze, a niech to. Tutaj wszystko, co masz. I gotuj zacier miodowy. pięć godzin czterdzieści dwie minuty, to idę po drewno. A, moment, przecież sobie przyniosłam tego drewna tutaj na zapas, a ja cały czas łażę y, gdzieś tam, nie wiadomo gdzie. Dobra, jeszcze, jeszcze to. Y, co, głodny jesteś, Kazimierz? Aj, dobra, już cię karmię, czekaj, chłopie. Dobra, pięć pięćdziesiąt dwa starczy. Mogłam w sumie zrobić sobie kanapki, bo widzę, że mam chlebek. Y, przygotuj szynka, nie, kanapka, nie, gdzie to było? Chleb. Jeszcze raz? Ile tego chleba miałam? Kanapki nie zrobię, bo nie mam masła, ale mam już masło. Teraz kanapka, cyk, cyk, cyk. Jezu, ile kanapek! Szynka, jeszcze raz kanapka? Nie, bo nie mam już chleba, ale sobie narobiłam kanapek. Ile ich jest? piętnaście, dobra, wydawało mi się, że ich jest więcej, ale nie jest. O, a tu mam jagody, to mogę jeszcze zrobić zacier jagodowy przecież. Ejże, i mam... Ej, skąd mam tyle tych rzeczy? Nawet nie wiedziałam, że ja tu mam. I tu mam lisa w ogóle i nie wiem, co z tym lisem jeszcze zrobić mogę. Na razie nie będę robiła z nim nic. Tu sobie przełożę, tu też sobie przełożę. Ehm, tak, i miód też sobie tutaj skitram. Dobra, idę spróbować zrobić jeszcze jagodowy i malinowy. To by się, to by się w sumie przydało. Gotuj. Zacier malinowy. O, nie mam cukru. Malinowy? Dwie maliny, a to nie są maliny? A jagodowy jest? Borówki. Aha, okej. Czyli to są chyba jakieś... Dobra, nie wiem, czy to... Nie wiem, o co tu chodzi z tymi malinami, że one się nie nadają.
Jeszcze z owsa będę mogła robić. Ale dobra, na razie starczy mi ten jeden. E, za dwie godziny będzie buteleczka gotowa, więc ja się zdrzemnę cztery godzinki. Ja tu nic naprawdę i tak nie mam innego do roboty, więc niech się chłopina zdrzemnie. No wcale nie, że nie mogę utknąć. O, co to się zrobiło? Aha, butelka, dobra, już się wystraszyłam. O, co tak ciemno? Przecież jest lato. To tak ciemnawo. Godzina, za godzinę będzie gotowy. No kurczę, to jednak będę musiała poczekać. E, coś źle policzyłam. Jak ja to policzyłam? Nie wiem, ale źle. Dobra, idę spać na godzinę jeszcze. <laughs> O, i nagle się znowu zrobiło jasno. By, e, całą noc przespał od nowa. Dobra, zacier pewnie będę mogła zaraz zdjąć. Za minutę, a idealnie. Akurat w czas. No zbieraj, to zbieraj. Zdejmij, dobra. A tutaj jak sytuacja? I dobra, będzie jeszcze jedna butelka. E, nie wiem, na ile mi starczy jeszcze tego zacieru. Później najwyżej dostawię następny bimber. Ja jeszcze te maliny zdobędę, bo przecież one rosną w lesie byle, byle gdzie, wszędzie. No bierz, że to. Dobra, kolejna butelka gotowa. Okej, mam trzy butelki, ale tam chyba muszę iść, jak będzie ciemno, tak? Bo to jak się jasno jest, to nie ma, to nic nie widać, więc dobra, ja idę schować krowy. Już teraz, wiem, trochę okrutne, ale to nic. I idę zrobić noc i wrócę, no, rano. Nie, wieczorem. O Jezu, nie ten przycisk. Dobra, jest już dość ciemno, jak sądzę. Zrobiła mi się też przy okazji jeszcze jedna buteleczka, więc biorę. E, potrzebuję więcej butelek. O dobrze, proszę bardzo, masz tutaj. Weź sobie dwie. Kurczę, nie wiem, ile się jeszcze zrobi tej malinówki, ale trochę szkoda, że zużywam ją na tą misję, która niekoniecznie mi się uda. No bo w sumie tak mi to przyszło do głowy, a, a, czy to się uda, czy nie, to nie wiem, zobaczymy. Idę, y, gdzie to miało być? Do kościoła? Gdzie ten kościół? Tutaj. Kurczę, oby się udało, by się udało. A może i bez tego będzie coś widać. Może wcale nie muszę być pijana. Ja chyba drabinę zostawiłam przy tym kościele. Ostatnią wskazówkę, jaką dostałam, to że coś na dachu. Dobra. Yy, to w sumie może ja w... To może ja wlezę na dach. Tam się napiję. Yy, a, zapomniałam, że nie umiem skakać. Dobra. Dobra, może, może mnie się coś objawi. Boże, oby się udało. Dobra. Nie to. Aż się stresowałam. Dobra, zaczniemy od miodu pitnego. Pożyj. Dobra, i skupienie. O, o, widać drzwi. Tutaj nic nie widać. Kurde, to chyba nie, to chyba nic nie da. Może tutaj z drugiej strony? O, dlaczego spadłeś?
Kurczę, ja chyba już wytrzeźwiałam. No nie. To chyba jednak nie tak miało być. No ale kurczę, jeżeli nie to, to ja już totalnie nie mam pomysłu, o co tutaj chodzi. Dobra, spróbuję jeszcze raz iść na drugą stronę, ale tak delikatnie może. Nie spadnij, Kazimierz, nie spadnij. Ech, powoli. Powoli. Ech, dobra, jestem. No niestety muszę się napić. Pożyj. Kurczę, no dalej nic. O, co to było? A, o, skrzy- skrzynka? A to nie jest to, co była na dachu? Ej, no po prostu... Dobra, nie wiem, chyba, chyba się poddaję. Czy ja już nie jestem pijana? Do księżyca zaraz zacznę wyć. No nie wierzę, no nie wiem. Dobra, może dwie naraz? Ja już nie mam pomysłu, o co tutaj chodzić może. No, aż się Kazimierz pochorował teraz od tego alkoholu. Nie, no dobra, to... Kurczę, no wiecie co, ja chyba y, poszukam po prostu pomocy w internetach, bo naprawdę długo myślałam nad tym i nie mam żadnego pomysłu już, co to może być. Y, może też ten dach wcale nie jest y, prawidłowym miejscem. Kazimierz w ogóle bardzo szybko, jak widzę, mi trzeźwieje i nie wiem, o co chodzi. Czy to przez to skupienie, czy jak? O co tam się świeci? Oj, to jakiś duch tam jest. Czy mi się coś wydaje? Czy ja mam po prostu brudny monitor? Nie wiem, może mi się wydawało. A tu nie można chyba wyjść. Stąd i tak, z tego cmentarza. Boże, jak teraz ciemno, nic nie widzę. Dobra, wiecie co? Ja spróbuję znaleźć w internecie podpowiedź, jak to zrobić, bo i tak nie mam nic innego do roboty Kazimierzem. E, zmarnowałam cały alkohol, jestem zła, bo mi się nie udało. <laughs> Zaraz wracam. Dobra, znalazłam jeden, jeden filmik. E, gościu tam po prostu e, jest na jakimś dachu, ale nie wiem, czy to jest faktycznie dach kościoła. Ale co najlepsze, on to robi w dzień. On po prostu napił się w dzień e, i nie objawi mu się taki znak e, podświetlony na biało, kontur przedmiotu, tylko jakieś takie czarne, dziwne, mm, unoszące się w powietrzu, nie wiem, kulki, tak to można nazwać? W każdym razie coś takiego. Ja w takim razie czekam, aż się zrobi bimber i pójdę jeszcze raz spróbować tam to znaleźć i w oczekiwaniu na bimberek, przepraszam, to tutaj krówki sobie oporządzam i jedna krowa już może też urodzić, więc zaraz pomogę jej e, się oswobodzić z tego ciężaru cielaka, który znajduje się w jej brzuchu. A, za szybko, no tak się, tak to jest, jak się człowiek spieszy. Kazimierz trochę głodny, ale to nic.
Zaraz. Dobra, ja to zaraz zrobię na spokojnie, momencik. Dobra, krowa wydojona, a, a tej mogę pomóc chyba się już uwolnić, czy jeszcze nie? Nie, dobra, jeszcze jej nie mogę urodzić, więc, więc dobra, to chyba tyle. Zwierzęta miałam stare sprzedać i oczywiście znowu zapomniałam. Tutaj za jakiś czas jakąś kurwę próbuję dorwać, bo daję radę je złapać, ale ta skubana szybko biega. Gdzie się tam za prosiakiem chowasz? O, chodź tutaj. O, mam ją. Cztery miesiące. No teoretycznie mogłabym już ją sprzedać, e, ale dobra, ja je na spokojnie wyłapię sobie później, jak będą siedzieć w czym? W kurniku. Dobra, sianko mi tutaj wyschło, więc sobie tutaj je, sobie tutaj, o, tu sobie je położę. Następna kupa trawy już czeka do suszenia. Burek oczywiście tu utknął. Ja nie wiem, po cholerę te zwierzęta tutaj wchodzą. Ja chyba powinnam zamykać tą stodołę, żeby one mi tutaj nie łaziły. No w jakimś czasie i tak się odblokowują, ale to jest takie naprawdę, już nie mają gdzie łazić, serio? Ej, dlaczego nie mogę tego tu nigdzie położyć? Co? Dlaczego nie mogę położyć mojego sianka? No dobra, niech leży tutaj. No niech stracę. A, nie to. Chyba za mało trawy skosiłam. A to nic, ja to później przyjdę zaraz i do, do, dorzucę jeszcze. Albo, zaraz, albo teraz to zrobię, momencik. W sumie, jakbym miała zagrodę dla zwierząt, to bym nie miała problemu z tym, że mi tutaj łażą. Jakbym miała dla świniaków też w sumie zagrodę. To bym wtedy je tam w zagrodzie trzymała, a tak to burek, no teraz to już jest zasypany trawą. No przykro mi burek, trudno, ususzysz się. Ususzysz się i tyle. Po co żeś tam wlazł? No niech sobie siedzi, mniejsza z tym. Ja w takim razie idę zobaczyć, jak tam... O, co to za ptaszory? Jak tam alkohol, czy już się zrobił? Czy nie? Butelka jedna do wzięcia. Dobra, idę z tą jedną, bo naprawdę nie mam już cierpliwości. E, wezmę tylko jeszcze kanapkę, może zapakuję do dzioba. Gdzie te kanapki? Jedna starczy? Nie, jeszcze jedna, dobra. Jedzona! Idę obczaić e, kościół i kurczę, no... Jak teraz się nie uda, to ja nie wiem, co ja zrobię. Weźmy sobie piąteczkę, alkoholik, żeby był pod ręką. Biegnę. Biegnę i... E... Nie no dobra, może to ten sam dach był, co na filmiku widziałam? To tak trochę... E, no właśnie. Ja próbowałam jeszcze ten drugi, z dru- tego drugiego dachu coś wypatrzyć, ale nic nie widziałam. A dobra, to był chyba ten dach. Tylko kurczę, jak on był ustawiony tam, jakoś tak na krawędzi stał.
Tę chłopina, nie pamiętam, tak nie bardzo było widać, z której strony dachu on stał. Dobra, powiem wam tak, spojrzałam jeszcze raz na ten filmik, to ja patrzyłam już na tak jakby dalszą część tego poszukiwania. Ogólnie gościu Raf, Raf Abramo, taki jest gościu, który też wrzucał filmy z Farmer's Life, to u niego właśnie próbuję się dowiedzieć, chociaż powiem wam, że naprawdę mozolnie to idzie, ale udało się jakoś. No i ogólnie on jakoś tak, po pierwsze drabinę stawia tutaj i jakimś cudem jemu ta drabina sięga aż po sam szczyt dachu. Ja próbowałam, u mnie ta drabina absolutnie tam nie chce dosięgnąć, nawet jak tak przyłożę, to jest po prostu za krótka, żeby oprzeć się o tamten rant dachu, więc nie wiem, jak to możliwe, czy ma jakąś inną drabinę, czy co. I ogólnie sprawa, sprawa wygląda tak, że wchodzi na dach i cyk, zadanie zaliczone. I no kurczę, no. No nie wiem, czy ja coś jeszcze może innego pominęłam, no skoro najpierw jest napisane, że mam stanąć przy grobowcu i to z poziomu grobowca mam coś, coś obserwować, a może by teraz zaryzykować i się napić i spojrzeć na dach kościoła. Trochę się boję. Dobra. Próbujemy. Będę się patrzeć na ten punkt, gdzie on też się patrzył. Uwaga, upijam się. No nie wierzę. No po prostu nie wierzę. No u mnie się nic nie podświetla. A powinno się tam... O matko, nareszcie! Jezu, jest postęp w końcu! Jezus Maria, już myślałam, że mam jakiegoś buga w grze, że mi coś nie działa, czyli nie trzeba było od razu wchodzić na dach. Zmarnowałam bardzo dużo <laughs> alkoholu i czasu. E, dobra, jeszcze, a mogłam, ale nie wiedziałam, że to trzeba w ciągu dnia i czy ja w ogóle próbowałam stać przy grobo-, grobowcu? Wydaje mi się, że tak, a jak nie, to trudno. O, dobra. No nic, to trudno, musiałam skorzystać z pomocy kogoś innego, ale no nie jestem też jakimś super człowiekiem. I co teraz? <laughs> Co to? A, dobra. <laughs> Jest. Yy, dobra, niezły stąd widok. Skoro już się tutaj dostałeś, spójrz na północ, łyknij sobie, skup się i poszukaj dobrze. Muszę namierzyć kolejną wskazówkę. No bardzo mi się nie podoba to, że mam tyle pić. Jest to jakiś kompas, tak swoją drogą, bo ja nie wiem, gdzie jest północ. Ale zakładam, że tu jest południe na dole, więc północ sobie tam. Teraz to ja pewnie nic nie zobaczę już. A, dobra, kojarzę, że następnym... Już nie, może coś mylę. Nie, teraz to mi się pewnie nie, nie pokaże, bo jestem zbyt trzeźwa. Także muszę znowu zdobyć alkohol, przyjść tutaj, napić się i szczerze mówiąc, bardzo mi się to nie podoba, że tyle trzeba alkoholu w siebie wlewać, bo nie po to walczyłam z alkoholizmem, żeby teraz co chwila się upijać, co nie? Ziomeczku, księdzu. Dobra, nie mam chyba wyjścia. I wracam na farmę. Ach, tyle łażenia, latania, szukania, a się okazało, że to trzeba się dobrze ustawić. E, no mój błąd.
Ale dobra, sprawdźmy, co tutaj się... Za dwie godziny będą gotowe ziemnioki. Ja sobie tutaj też dosadziłam jeszcze resztki nasion, które miałam. Gotowe do zbiorów. No nareszcie. Dobra, to zbieram i zaliczę mi kolejne zadanko. W ogóle ta kosa wydaje z siebie takie dźwięki, jak się tutaj ją używa. Nie wiem, czy ta poprzednia też takie wydawała, ale chyba nie, bo nie kojarzę. No i w sumie mm, mam tutaj jeszcze pole, tak jakby może by coś jeszcze posadzić tutaj, posiać. Dobra, to wszystko sobie skoszę. I ile ja tego owsa mam oddać, bo w sumie to nie wiem. Gdzie to było? A ukryty motocykl to ja nie skończyłam? A, skończyłam, przecież mam motocykl. Czemu mi to nie znika? Owies na zamówienie, wyhoduj owies. Co? Jak to nasiona owsa dwanaście na sześćdziesiąt? To ja chyba muszę najpierw dokupić jeszcze e, nasion, żeby mi zaliczyło kolejny etap zadania. I zaraz będzie, że trzeba było później ściąć, a ja już teraz ścięłam. O, będę wściekła, ale no nic. Gdzie ja mogłam kupić nasiona? Utekli bodajże, bo w P G że to mnie nie chcieli sprzedawać. Anna? O tak. Kurczę, nie wiem. Ej, to farma Anny, jak ja wyjdę, jak ja ją wezmę za żonę, to czy ona, gospodarstwa się połączą?
Mena odörsvattnet.
Pohandlujmy, ty miałaś nasiona owsa. Pszenicy? Owsa, daj mnie to.
Látum að símar verken.
Jak nie dla ciebie? No patrzcie, ona mnie teraz nie...
Nú pada vel.
<gasps> Ależ mnie teraz nie lubi! O matko! O nie! I co, teraz muszę ją przekonywać? Mleko ci dam. Chcesz? Może kanapki?
Látum að símar verken. Dur dur dur.
Dobra, idę po kanapki, będę teraz przekonywać do siebie. Matko boska, ale się porobiło. Tekla się obraziła na mnie. No nie dziwię się, jak dostała w ryj. I to całkiem mocno. Kanapek mi nie szkoda, mogę jej dać, ja sobie narobię nowych. A, krowę chyba mogę uro... Nie, bo to jest ten sam miesiąc, co nie, to nie. A w ogóle, co tu się zrobił alkohol jakiś? No, co? Dobra, palimy dalej. Tu gdzieś mam zacier nowy, proszę bardzo. Mio- miodówka niech się teraz robi, czy jak to to nazwać? Miodzianka. Masło mam, masło mogę też sprzedać, znowu będę bogata. Wezmę wszystkie kanapki, spalę z nią trzy szlugi. Co tak mało, nie zmieścisz więcej? Eee, maliny bym mogła chcieć, a nie fajki. Za babsko. Dobra, bierz te fajki, spalę je przy okazji. Jeszcze mogę tą rybę w sumie połowić. To też jest y, opcja, żeby iść połowić te rybki. A to ja muszę teraz pić chcę, Matko Boska, tu gdzieś studnia była. No, ten skarb rodzinny to coś czuję, za szybko nie dostanę go, nie zdobędę, ale jest już jakiś progres i teraz już przynajmniej wiem, że mam stać w miejscu, podążać za wskazówkami z gry,
Fons.
a nie tak o, dobra. E, co tam jeszcze? Chciałaś mleko, czy ja ci wzięłam? Nie, wzięłam ci kanapki, a najpierw... A nie, zapalimy, to inna opcja, a nie tutaj. Yy, momencik.
Fons.
<laughs> Ładnie trzyma fajka. Dobra, za długo trwa to palenie. Dobra, spalicie jednego starczy. Anna, nie, Tekla. E, pogadajmy. Kanapkami cię będę przekonywać. I tu całkiem sporo idzie, dobra. Dobra, teraz powinna mi e, sprzedać to. Handlujemy. Dawaj owsa mi. Ile mi tam brakowało? czterdzieści cztery. A co, nie zmieści mi się więcej? Jezus Maria. Co rusz jakieś problemy. A może to kupisz? Dobra, kupiła. E, fajek to pewnie nie zechce. Mam za dużo jajek. Dawaj owsa, ile jeszcze? Pięć. No nie ratuje mnie to, bo to tylko dwadzieścia sztuk, a ja... Co? Oraz coś mi tutaj... A, zaraz, ale ja jestem ziemniak. Ja jestem cepem. Ja jestem cep. Prawda, jestem cep. Dobra, już wiem, przecież ja muszę to cepem wymucić sobie te nasiona owsa. A nie, że one tak sobie po prostu będą. A to nie jest... A nie, to jest moja trawa. A tu się jeszcze suszy. A ty, ty utknąłeś tutaj, grubasie mały. Dobra, wezmę sobie na środek, wysypię. Ścięty owies tutaj. Teraz cep. A gdzie ja miałam cep? O, to jest pytanie. O, to jest bardzo ważne pytanie. Myślałam, że tam kura martwa leży, ale nie. Dobra. Gdzie cep? Ja sobie tu rybki to po... Ja to sobie te rybki to połowię na spokojnie. Kosa. Nie chcę tego. Co, ja nie mam cepa? Dziś wiem, że miałam. Teraz się zacznie zabawa. Bo ja teraz nie będę mogła znaleźć tego narzędzia zbrodni. Ale wydaje mi się, że miałam. A wiem, gdzie jeszcze mogę sprawdzić. Wiem, gdzie. W ogóle, czy ja tam miałam wełny sześć sztuk? Czemu ja podeszłam do studni? Może tutaj. Jest i tutaj cep. Dobra. Cepie. Yy, proszę tutaj pod jedynkę. Zobaczmy, jak to się... A tak się bije. Trzy. Nie wiem, ile razy... Czy to po prostu mogę bić cały ten kopiec? Czy muszę to na mniejsze elementy? I później ten ścięty owies mogę dać krowom i tak chyba do żarcia, tak? To mi tak jakby nie, nie zniknie. A zobaczmy, czy mi ten owies... O! Dobra, jeszcze trochę. Mam nadzieję, że starczy. Jeszcze na polu mi zostało nieco. Patrzcie, koniec. O cholera, dobra. Idę, idę na pole. Zbiorę resztę owsa. Powinno starczyć, powinno, powinno dać radę. Ja myślę, że wkrótce bym się zaczęła też zabierać za te P G R, za te P G R-owskie kontrakty, tak swoją drogą, bo tam naprawdę spory pieniądz można zrobić. Zarobić. Zrobić to ja zrobiłam właśnie jeden kontrakt na próbę jakiś czas temu już. Jakiś taki naprawdę był on, y, ten kontrakt łatwiutki. No weź, że się osuń, bo ja tutaj będę... To się nie da, da się. Dobra, łupaj to. On zmienia kolor, teraz widzę dopiero. Że taki już yy, wymłócony, to ma inny kolor. O, widzicie, jak ładnie się zmienia?
No dobra, czyli ten owies się trochę różni od tego już. A, zaraz, a co? Oszustwo, oszustwo. Dobra, ale zrobiłam. E, skoro zrobiłam to fajnie, zabieraj to do kupy. Żeby to nie zgniło, będę musiała to zanieść zaraz, albo od razu wsadzić tym krowom nawet do... No tam, do tego ich koryta. O, dobra. I komu ja to... Y... Wyhoduj owiec, dostarcz owiec, nasiona owsa. Ojej, ja to muszę wszystko oddać. Tekli. Szkoda, że takie z niej skąpiradło. No pewnie dostanę parę groszy. No właśnie, aż mi, aż mi szkoda jej to dawać. A dopiero co od niej kupiłam e, nasiona, ale śmiesznie. Ej, Tekla. No już myślałam, że gdzieś poszłaś w cholerę. Mam coś dla ciebie. I jaka nagroda?
Bét ikväll.
Serio? Cztery słoneczniki. Yy. Dobra, idę stąd, bo strata czasu według mnie. Mogę wrócić na farmę. I teraz to, co mi zostało, to czekać, aż bimber się zrobi i spróbować znaleźć kolejną wskazówkę. I tak zrobię, także mm, muszę sprawdzić, muszę coś sprawdzić, zaraz wracam. Dobra, sprawdziłam. Jest już pół godziny nagrania, także no niestety, ale już na dzisiaj kończę ten odcinek i widzimy się następnym razem. Mam nadzieję, że uda mi się odnaleźć kolejną wskazówkę. Ja tymczasem sobie tutaj troszeczkę poogarniam i tyle. Bye, bye!